Sobota, witam. Godzina chyba jakaś dziesiąta. Jest szef wszystkich szefów. Krzysztof Jerzyna ze Szczecina. Już patroluje wioskę. Przed chwilą był obcy typlerek, ale poszedł czarny na spidzie. Może też jego się bał. A ja jasnych jeszcze nie otworzyłem, bo muszę, słuchajcie, na dwie godziny pojechać, to dopiero jak wrócę, to koło pierwszej ich otworzę. Zdążą uciec jeszcze, jak będą chciały. Cały tydzień już po... A, jeszcze co ten pasiaty widzieliście, to obcy był faktycznie, ale przyjechałem na drugi dzień i on siedział w gołębiach. No i na razie jest, wczoraj przelatał i jest. Także nie wiem, no a jedną z tego brata, z tych świeżych pasiatych też puściłem, parzyłem ją, ale to, to chyba się nie sparzyły. Tydzień siedziała z pasiatym, może to po prostu samiec. O, z tym pasiatym siedziała, o, widzicie? Z tym rysiem pasiatym siedziała, on przecież dobrze grucha, nie wiem jak tam w klatce, bo go nie obserwuję ciągle. Kamery podglądu też nie mam, ale na dachu to on super grucha. O, tamta pasiata to właśnie ta świeża od brata. Z tamtą ją trzymałem. Tego swojego rysia. Gdzie on? O, tutaj chodzi. Idzie. O, z tym rysiem, ale to wcześniej go trzymałem z tym, ale to też nic. Może to wszystko samce i parze na siłę samce. A ten pasiaty, co przyleciał, to chyba w budzie siedzi. Tutaj młody jaśniaczek, o. O, ładna pogoda, weekend będzie ładny. I w ogóle cały tydzień ma być ciepły, wiosenny, więc będą się parzyć. Chyba jastrząb jest, bo te kury coś krzyczą. Przyleciał przed chwilą Budapeszt. Obcy. Zamknięty był, ale nie chciało mi się go naganiać do budy i włazić. Coś mi biodro boli tam. Nie będę się pod tą siatką wyginał. Może wejdzie, może zostanie, tego wieczorem złapie, a jak nie chce lecieć, to niech leci. Słuchajcie, no tak to pasiata obca z lotu, co komuś poszły, jest. Drugi dzień. Dzisiaj otworzyłem tą pasiatą brata świeżą, co łapałem, co ją parzyłem ze swoim pasiatym. Ona za nim chodzi.
A on to mają głęboko gdzieś. Woli czarne czajki. Ale może się znajdą, no. Zobaczymy. Ja ją dopiero wczoraj wypuściłem z klatki. Cały tydzień siedziała z nim w klatce. Poleci do brata, to niech leci. Zostanie, to dobrze, poleci, to też dobrze tam. Jak nie umie sobie samicy przygruchać, to go już więcej parzył nie będę. Późno ich otworzyłem, jest prawie pierwsza, bo jak widzicie, już się parę z dwa zerwały. A rano to po prostu aż chodziły pod tą siatką w tej i we w te. O, o, jest pasiate, dwa się zerwały. I brata, i ta z lotu. No, zobaczymy. Czyli we mnie żadna nie wróci. Ładne obie na biały ogon. Tu chodzą tylko moje trzy jasne. Jedna pasiata tu. Cicho, wraca jakaś. Ale która to nie wiem. Nie no, poleci do brata chyba. A tam chyba z tydzień już latała, to wróci. Chyba żeby nie, ale wróci do niego. I trzy moje jasne chodzą. Słuchajcie, policzyłem te jasne, to jest około stu czterdziestu sztuk, więc nawet jak tam jeszcze pójdzie z dziesięć, to nie jest źle. Parzą się, cały tydzień ma być wiosna, więc będę pracował, to ich dopiero przed wieczorem będę otwierał. Dobra, jakby coś wróciła, któraś pasiata, to nagram, a na razie widzicie, jasne uciekają. Już się zerwało ich chyba z pięć. Ta jest raz, dwa, trzy, cztery i piąty poszedł tam za pana Mietka, plus dwie pasiate to siedem się zerwało. No ale nie, szkoda, taka ładna pogoda, szkoda mi ich zamykać tam. A następne. A Budapeszt obcy się nie zerwał jeszcze. No. A i pan Roman zgonił. A jeszcze, jeszcze, ale leć ta, wylatajta się. Dobra, pauza na razie. Musiałem zgonić, bo przecież już się rozerwało tam ze trzydzieści, pojedynczo z piętnaście i musiałem resztę dogonić. Leciutko. Ale młody wyszwanc już gdzieś w górze. O, tego pasiatego parzyłem. O, ale się porozwalały. Wszystko klepie.
Za wcześnie jeszcze otworzyłem. Muszę koło trzeciej otwierać, bo pierwsza to trochę za wcześnie. Tu młody wyszwanczyk chodzi, o. O i tam z dziesięć się rozrywa. A i pan Mietek jest. No doborą zgonił, zobaczył, że jasne uciekają. To jest nadzieja coś złapać. No, tak to wygląda. Dobra, spauzuję. No i jak zgoniłem, to i Budapeszt poleciał. Tak to sam nie chciał się zrywać, tylko musiałem go pogonić. Pasiatę. I ta co z lotu, co tu dwa dni czy dziś trzy już siedzi, też gdzieś zginęła. I ta brata pasiata wróciła do niego, a ryś grucha. Ach, ach, czy coś zginęło z jasnych, to nie wiem. Czy coś poszło. Musiałbym przeliczyć znowu, ale... No, tę pasiatę to bardziej pocztowa się podoba, młoda, niż tamta pasiata. O, dobra, niech się parzy z młodą pocztową. Może i coś poszło z jasnych. Ech, może ze dwa, może trzy i poszły gdzieś w świat. Poza tymi pasiatymi. A dzisiaj niedzielna kąpiel. Byłem na bazarku, ale tylko szybciutko, czterdzieści pięć minut. Z bratem, on tam coś do pardo kupował. I przy okazji ja sobie kupiłem parę gołąbków. Zupełnie nie taką, jak miała być. Także za chwilę wam ją pokażę. Jak mówiłem na wcześniejszym filmie, obie pasiate zginęły. Budapeszt, obcy, który był, też zginął. Dzisiaj już nie ma słońca, zaraz ich otworzę, bo się kąpią, więc nie powinny szaleć. O, jakieś dwa gołębie latają. Nie wiem, co to za dwa gołębie przyszły.
Otworzyłem mu te dwa gołębie, ale czekajcie, bo zniknęły. Zrobimy pauzę. Moje jasne już w górze. A są te dwa. Są te dwa, moje jasne to są cztery. A te dwa znowu mi zniknęły. Holender ślepy się robię. Poszły, poszły, to poszły po prostej tam. Oba. Zaraz i moje jasne pójdą. Ale tak jak mówiłem, sto czterdzieści niech zginie z dziesięć jeszcze tych samców, to wystarczy. Ale ogólnie wracają, też odchodzą, odchodzą, ale wracają. Dobra, zrobię pauzę i za chwilę wam pokażę ten mój zakup. Moich jasnych już też nie było widać z oczu. Zniknęły, ale są trzy, cztery. Tu trzy, tu czwarty. A już tam poszły, też już ich nie było widać. A nie lubię kisić tych gołębi zamkniętych tam. Dzisiaj mam wolną niedzielę, jest chyba z osiem stopni ciepło, a ja będę je tu męczył zamknięte. Wydaje mi się, że samic jest za mało, albo jeszcze się po prostu nie wszystkie tak chcą parzyć stąd. Nie mogą sobie znaleźć par. Ale dobra, nie przedłużajmy. Są cztery jasne tutaj, wszystkie cztery. Dobra, idę pokażę wam te nabytki. Nabytkiem są żółte krakowiaki. Idź tam do niego. Podobno para. Tak się prezentują. O, no nie będzie tu widać zbyt dobrze w tej klatce. O, ale chyba mi się podobają, a i chyba ludziom się podobały, bo strasznie dużo ludzi później pytało się, czy do sprzedania te krakowiaki. On to niezły. Nawet takie kosemki ma spore. No, zobaczymy. Jest kolejny obcy. To już piąty dzisiaj. Ale tylko przechodzą tą naszą wioskę jak przecinaki. Ten przyszedł, zakręcił koło i poszedł. Uciekają ludziom też za parzeniem chyba, bo <clears throat> No i tak stoję, marznę. Pomimo, że jest ciepło, a to takie zimne powietrze. I obserwuję te obce. Ale tak jak mówię, idą, przecinają na ostro. Nic się tu nie zatrzymuje. No i kolejne dwa. Jeden jest tutaj, gdzieś chodzi, tamten chyba. I jeszcze jeden już poszedł w tamtą stronę obcy. To będzie szósty i siódmy. O, także obcych dzisiaj jest całe multum. Tylko tak jak mówię, szkoda, że szkoda, że to wszystko głównie przecina i jak po proste idzie dalej. No, a ja im tu dobrze wymyśliłem z tym kompaniem, to przynajmniej tak bardzo nie uciekają. No chodzi tam górą coś. Biały gołąb, ale nie wiem co to za gołąb. A moje się kąpią, wygrzewają, gruchają, parzą, ale przynajmniej się nie zrywają. No i ten gołąb pójdzie chyba, pójdzie. Pomimo, no. Sam bym zgonił, ale pomoczone teraz. To bez sensu. Dobra, panowie, nie przedłużam. Wszystkiego dobrego i do następnego razu. Coś w środę postaram się nagrać. Chyba żebym dograł coś, jak jeszcze coś dołapię. No, chodzi tu to. Ten gołąb idzie tutaj na mnie. Nie chcą wylatywać nawet, pokładły się w gołębniku i się suszą. Dobra, wszystkiego dobrego i może do środy. A jeszcze dogram, że pan Mietek gania, a ten gołąb wcale go nie interesują gołębie. Wcale się nie obniża do gołębi. Chodzi górą. Prędzej jak moje będą klepać usiądzie, niż pewnie przez ganianie. A jasne, to wszystko widzą i się zrywają. No daję. Dobra, jakby usiadł, to oczywiście dogram.